No siema! Myślę, że czas najwyższy porozmawiać. W końcu postać ma już dwieście dwudziesty poziom, a wy zapewne czekacie na podsumowanie między sto a dwieście. No to zaczynamy.
Tylko dia, tylko serwer dia, kluby posysają kija. Tylko serwer dia, mama z obiadem popija, kiedy grasz na dia.
Standardowo, tak jak w ostatnim podsumowaniu, omówimy sobie troszeczkę coś na temat expa, bestiarki, tasków, zmianach w ekwipunku, czarach jakie się pojawiły, no i ewentualnie coś na temat koła, chociaż tutaj za wiele się nie zmieniło. Przejdźmy zatem do punktu numer jeden. Kolejność oczywiście taka, jak po drodze wykonywaliśmy wszystkie taski, wszystkie miejscówki, gdzie expiłem, a zatem rozpocznijmy. Będę sobie korzystał ze swojej ściągawki, bo jest tego trochę. Na sam początek kilka słów na temat stamporów. Task od Grizzly'ego Adamsa. Generalnie na setnym poziomie cały czas robiliśmy taski. Myślę, że w sumie do dwusetnego cały czas je nadal robimy, ale mniejsza. Taski na stampory, bardzo fajna miejscówka, w miarę przyjemnie i szybciutko wbijało się tego taska. Jednocześnie dosyć często wypadały przedmioty, dzięki którym można było sobie później ogarnąć mouncika stampora. Yy, tak jak wspomniałem, bestiarka całkiem przyjemna. Minusem może być to, że gdzieś tam zbija te umiejętności, natomiast sam spot całkiem przyjemny, bardzo często wolny, a zatem polecam. Mimo tego, że wbity setny poziom, w dalszym ciągu taski na Chosenach bardzo fajnie oddawały i miejscówka całkiem przyjemna, a zatem również na Chosenach robiliśmy poszczególne hunciki. Więcej nie będę omawiał, o tym było w pierwszym podsumowaniu, a zatem przejdźmy dalej. Kolejna bardzo ciekawa miejscówka na wyspie Krejlos, miejscówka z Nightmare Scionami oraz Undead Gladiatorami. Dwa mopki do bestiarki, mopki, które mają stosunkowo mało H P, więc dosyć szybko padały. Nightmare Scion oczywiście to również kolejny task u Grizzly'ego Adamsa. Mega szybko wpadał ten task, dlatego mocno polecam tą miejscówkę. Exp również na bardzo zadowalającym poziomie, Rawa robiliśmy około jeden trzy, jeden cztery K K, więc myślę, że sztosik, godne polecenia, a więc ziomeczku wpadnij, sprawdź sam. Jeden hunt na kwarach na Yalahar. Hunt tak naprawdę nie tyle robiliśmy jakiegoś taska czy coś, po prostu w trakcie robienia jednej z misji Yalahar Questu widzowie zaproponowali, aby pójść sprawdzić i muszę wam powiedzieć, że całkiem obiecująca miejscówka. Rawik też około jeden dwa, jeden trzy K K na godzinę. Minusem jest oczywiście to, że chodzi się bardzo wolno pod tą wodą i dla niektórych, na przykład dla Rafała, było to bardzo duże wyzwanie i bardzo go to denerwowało. Natomiast miejscówka bardzo fajna, polecam. Nam dodatkowo jeszcze gdzieś tam kreweta spadła, więc da się zarobić, da się zarobić. Ochota na nostalgię mnie wzięła. W związku z tym task u Grizzly'ego na Behemoty i huncik na Behequeście.
Miejscówka, gdzie za bardzo expa nie ma, ale troszkę behemotów jest, resp nam wystarczał i task szedł jako tako. No szału nie było, muszę wam powiedzieć, bo jednego taska robiliśmy dwa dni, gdzie każdy z huncików trwał powiedzmy te dwie godziny, może niecałe. No ale mówię, nostalgia nostalgią, quest przy okazji trzeba było zrobić, no więc poszliśmy sobie zobaczyć, co tam na tej miejscówce. Z plusów na pewno dużo cyklopów, więc y, jeżeli ktoś chce dodatkowo oprócz taska na behemoty sobie podziałać jeszcze z bestiareczką, no to trochę cyklopów tam oczywiście wpadnie. Taki must have oczywiście to Obsidian Knife, pamiętajcie, aby go tam mieć, bo jeżeli nie będziecie skurowali behemotów, no to tam za wiele nie zarobicie. Jeden z najbardziej spalonych, sfailowanych miejscówek, jaką próbowaliśmy, były minokulty. Dostęp, który trwał minutkę, kilka słów do N P C ka, przejście przez drzwiczki i voila, jesteśmy. Natomiast na wyższym piętrze ktoś tam sobie expił, na niższym piętrze resp nam za bardzo nie wyrabiał, byliśmy tam w dwójkę i szczerze mówiąc, no szału niestety nie było. Myślę, że uda mi się tą miejscówkę, chociaż po to, żeby zrobić tam bestiarkę, ale raczej pójdę tam wtedy, kiedy Rafała nie będzie, pójdę tam solo. Tak jak mówię, wspominam, bo miejscówka oczywiście była przez nas bita, ale szału nie ma, więc raczej nie polecam. Z miejscówek, które polecam, na pewno Mini Rosha. Jeśli chodzi o expa, szału nie było, no bo bijąc z Rafałem byliśmy to oczywiście w duo, więc ten exp był raczej na w miarę niskim poziomie, ale jeżeli pójdziesz tam, drogi przyjacielu, solo swoim rycerzem, to myślę, że zrobisz całkiem przyjemny exp. Co do lota, również bardzo fajnie, dużo itemków leci, w miarę dużo można zarobić, no i szybciutka bestiara. Hero Cave'a rozpoczęliśmy gdzieś tam na pięćdziesiątym, sześćdziesiątym poziomie i mimo tego, że mieliśmy sto dziesiąty, sto dwudziesty, no to Hero Cave dalej był w miarę spoko miejscówką. Raf na poziomie jeden przecinek jeden, jeden przecinek dwa K K expa na godzinę. Mobki fajnie padały, bestiara fajnie szybciutko się robiła. Czego chcieć więcej? No pewnie kasy, bo kasy za wiele tam nie było. Ale jeżeli nie macie jakiejś alternatywy i szukacie czegoś na szybko, gdzie by pójść i akurat Hero Cave będzie wolny, no to mimo tego, że wbiliście troszeczkę już tych poziomów, nadal warto tam oczywiście pójść. No to czas na topkę, jeśli chodzi o wbijanie expa. Mowa tutaj o lava lurkerach. Akurat ja wbijałem lava lurkery dwa razy. Jeden huncik zrobiłem solo, drugi hunt zrobiłem z Rafałem i oba te hunty były realizowane podczas double expa. Z pu-, z plusów? Hmm, no exp. W miarę fajny. W miarę spoko można tam tego expa wyciągnąć, a więc level sobie bardzo fajnie idzie w górę. Z minusów? No nie zarobisz. Generalnie nic nie zarobisz, bo z lava lurkerów niewiele leci. Szybciutki tip. Na pewno jeżeli idziesz tam ze swoim druidem, albo tym bardziej, jeżeli idziesz tam w Team Huncie, to dobrze porozstawiajcie sobie parcele na całym huncie, ponieważ mobki robią co chcą, a więc nie da ci nic eksetowanie.
Profesje magiczne powinny stać za parcelami, a ty tym rycerzem wtedy będziesz miał święty spokój, nic ci nie będzie przeszkadzało, nic ci nie będzie odklejało i będziesz się cieszył z wbijających się kolejnych leveli. Kolejna z fajniejszych miejscówek to wyrmy i elder wyrmy na Drefi. Całkiem ciekawe takie znalezisko moje. Miejscówka, gdzie szybko wbijesz wyrmy do bestiarki, no eldery potrzebują trochę więcej czasu, bo potrzebujesz ich dwa i pół tysiąca i myślę, że warto na niższych levelach uważać na elder wyrmy, ponieważ potrafią się odpalić, więc raczej unikałbym zamykania się z dwoma bądź trzema elder wyrmami, bo może być czasami nieciekawie. Natomiast miejscówka porównywalna do, porównywalna do Hero Cave'a, też gdzieś mniej więcej około jeden przecinek jeden do jeden przecinek dwa K K expa na godzinę. Z lotem nieco lepiej, ale to też zależy od farta, bo miałem huncik, gdzie spadł mi na cały hunt cztery focus cape'y i koniec, a miałem hunta, gdzie praktycznie cały plecak był zapełniony lotem, więc to wszystko oczywiście zależy. Natomiast również alternatywa, miejsce, gdzie raczej mało osób będzie expiło, więc udaj się tam swoim rycerzem i spróbuj miejscówki. Polecam serdecznie. Jedna z ciekawszych miejscówek, oczywiście Werehieny. Miejsce, gdzie ludzie biją już na setnych levelach, w sumie nawet na pięćdziesiątych widziałem ludzie, którzy, którzy gdzieś tam to bili w Team Huncie. No my zaczęliśmy z Rafałem na sto sześćdziesiątym poziomie, żadnych defów tam nie zapinaliśmy, żadnych preyów, chyba że na expa. Miejscówka bardzo fajna, fajny exp, bardzo, bardzo dobry zarobek. Bestiareczka też przyjemnie wpada sobie. Miejsce godne polecenia. Tak jak mówię, my rozpoczęliśmy na sto sześćdziesiątym poziomie. Ty, drogi widzu, możesz solo lub bądź ze swoją ekipą spróbować wcześniej. No może solo przegiąłem, ale jeżeli masz jakiś team hunt, to możecie spokojnie pójść wcześniej i spróbować swoich sił. Jesteś szczęściarzem? Mógłbyś spokojnie grać w lotto? Mam dla ciebie fajną opcję. Pójdź sobie, mój drogi widzu, na Yellow Taxy. Szybka bestiarka, exp, no średnio, tutaj akurat raczej bym postawił na szybciutką bestiarkę. Tysiąc mobków udało mi się wbić w dwie i pół godziny. Miałem spot oczywiście free, ale mimo wszystko polecam, szybciutka bestiareczka. No i oczywiście szansa na Raging, Raging Maga, z którego mogą ci wypaść Elemental Spike'i, item bardzo, bardzo drogi. No mi niestety się nie udało. Tam oczywiście musisz się przyjrzeć bardziej World Change'owi, który mm, określa, określon, musisz mieć określoną oczywiście ilość mobków zabitych jako ty, no i cały świat, aby mag mógł się zmienić na tego, którego możesz zabić. W to nie wnikam, nie o tym jest oczywiście teraz materiał, natomiast polecam. Szybka bestiarka, zazwyczaj nie ma tam zbyt wiele ludzi, przynajmniej w godzinach porannych, kiedy ja byłem. No musisz czaić na teleport, jeżeli teleport jest, wpadnij, chociaż po to, żeby zrobić szybciutką bestiareczkę. Tysiąc mobów zabijasz i nie ma cię, lecisz dalej. Dobra, jeżeli mowa o dosyć małym expie, ale w miarę fajnym locie i szybkiej bestiarce, no to w sumie Exotic Cave. E, Exotic Cave, gdzie możemy zobaczyć pająki, możemy zobaczyć sobie baty. Baty wybijają się bardzo szybko, jeżeli chodzi o pająki, no tutaj troszeczkę więcej czasu będziesz musiał, drogi widzu, poświęcić. Lot na w miarę wyższym poziomie, exp raczej niższy, około dziewięćset do jeden K K rawa na godzinę. Zarobkowo w miarę fajnie. Bestiara wpada, miejscówka spoko, warto się tam wybrać, znowu jakiś inny teren niż to, co dotychczas gdzieś tam człowiek znał, mówię oczywiście o graczach starej daty, więc wpadnij, sprawdź, zrób bestiarkę, no i tyle, jedziesz dalej. Zbliżamy się już do tego nieco wyższego pułapu. Mówiliśmy o nostalgii, jeżeli chodzi o behemoty, no to w sumie czas na nostalgię kolejną, czyli mury, drakeny na murach. Zrobiliśmy z Rafałem wotę, a więc w sumie warto byłoby sprawdzić drakeny. Miejscówka, która zawsze mi się podobała, Rafałowi też się zawsze podobała, no i w dalszym ciągu nam się oczywiście podoba. Całkiem fajny zarobek, całkiem fajny exp, Rawa robiliśmy tam jeden i pół, jeden przecinek cztery, coś takiego, więc całkiem przyjemnie. Dodatkowo task u Grizzly'ego Adamsa, który robi mega robotę. Moi drodzy, sto trzydziesty poziom wbijacie, macie duo albo macie jakiś team huncik, no raczej duo. E, bierzecie sobie takiego druida, czy druid bierze takiego rycerza, idziecie na mury w ciągu dwóch, maksymalnie trzech godzin macie cały task wbity, niby dziewięćset drakenów, ale uwierzcie mi, idzie naprawdę jak złoto. Szybciutkie punkty, możecie w miarę szybko podbić sobie punkty u Grizzly'ego Adamsa i dzięki temu szybciej zrobicie setkę, weźmiecie task na demony, no i tyle, czego chcieć więcej. Potem można już tylko expić i wbijać kolejne levele. No dobra, no to ostatnia miejscówka, jeśli chodzi o to, co robiliśmy, gdzie wbijaliśmy ten, dobijaliśmy ten dwusetny poziom. Mowa tutaj oczywiście o Medusa Tower. Miejscówka, na której jako paladyn nie miałem okazji poekspić sobie. Muszę wam powiedzieć, że ze wszystkich spotów, na których byliśmy gdzieś tam zbliżając się do dwusetnego poziomu, to jest moja topka. Naprawdę genialnie się tam ekspiło, level wpadał bardzo szybko, jest tam pięć lub sześć rodzajów potworów, więc zobaczcie, ile tak naprawdę można tutaj wbijać bestiary. A jeżeli mówimy o taskach u Grizzly'ego Adamsa, no to mamy trzy mopki. Mamy meduzy, mamy serpent spawny, mamy behemoty. Wszystkie trzy mo-, możemy sobie wziąć u Grizzly'ego. Mniej więcej podobnie się wbijają, jeżeli chodzi o taska. No jeżeli chodzi o bestiarkę, no to tutaj oczywiście już będzie różnica, bo jedne tam tysiąc, innych potrzeba dwa i pół tysiąca, więc oczywiście na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Takim kluczowym tipem, jeśli chodzi o huncik duo ze swoim druidem, pamiętajcie o bombach. Na niektórych piętrach przydadzą się energy bomby, na niektórych piętrach przydadzą się fire bomby. Rzućcie je w taki sposób, aby nie rozwalić trzy na trzy całą firebombą, no bo tak naprawdę te pokoje są bardzo, bardzo ciasne i taką bombą możecie już spro-, spowodować, że te mopki nawet do was nie dotrą. Więc zróbcie to z rozwagą, gdzieś tam przy ścianie, tylko i wyłącznie tak miejsce, żeby sobie druid mógł stanąć, żebym był bezpieczny i mopki się po prostu nie przerzucały. Czy coś jeszcze? Aha, no tutaj oczywiście też info na temat run, to też nam wyszło podczas streama. Warto, żeby druid miał przy sobie zarówno A W A, jak i G F B-ki. Na różnych piętrach mogą się przydać różne runy. Także drogi widzu, zadbaj o to, wbij na miejscówkę i sprawdź, bo naprawdę warto.
Dobra, czas na ekwipunek. Co tak naprawdę zmieniło się w moim ekwipunku? Na pewno plazma ringi na sto dwudziestym poziomie. Plazma ringi, które mogą zrobić robotę i miałem okazję z nimi oczywiście expić, ale niestety na tym sto dwudziestym, sto pięćdziesiątym do nawet dwusetnego poziomu miałem okazję kilka razy tylko je użyć, a to dlatego, że ceny plazma ringów no były horrendalne. To dochodziło do dwudziestu siedmiu tysięcy za sztukę. Teraz jakoś się uspokoiło, te plazma ringi są za osiem ka, więc oczywiście warto. Pamiętajcie, że jak zostaje wam kilka sekund, to warto, warto ten plazma ring sobie ściągnąć, bo możesz go sprzedać za osiem ka u N P C ka w Darashi. W związku z tym kupując za osiem ka to jest tak naprawdę jakbyś kupił ring za darmo, jakbyś go po prostu dostał. Drugi przedmiot oczywiście Prismatic Armor. Ja akurat miałem to szczęście, że dostałem od widza jeszcze dodatkowo stierowany Prismatic Armor, tier na pierwszym poziomie. Muszę wam powiedzieć, że mimo tego, że był to tier jeden, to dodge w miarę często mi się aktywował, więc całkiem spoko. Oczywiście na Prismatic Armorze Life Leech, no bo tylko jeden slot na Imbuing. E, no i dwa itemki. sto pięćdziesiąty poziom to zmiana butów, Death Kalsei weszło oczywiście tutaj nam do ekwipunku. I na sto osiemdziesiątym piątym poziomie zakupiliśmy sobie tutaj Ornate Legi. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o cały ekwipunek. Innych zmian raczej nie było. To wszystko, to wszystko. A oczywiście jak plazm nie miałem, no to sword ringi, no ale to gdzieś tam od tych mniejszych poziomów stale oczywiście używam, żeby ten sword był nieco wyższy na huncie, żeby więcej uderzał, no i automatycznie dostawał lepszy mana leech, life leech, no ale to oczywiście wiecie. Z czarów, no to jedna zmiana, a raczej dodatek, sto pięćdziesiąty poziom, Exeta Amp Res. Czar niezwykle przydatny, jeśli chodzi o rycerzy, szczególnie jeżeli chcecie expić na miejscówkach, gdzie mobki od was uciekają. Jest oczywiście taka ekseta, która powoduje, że mobki dystansowe przychodzą do ciebie, aby walczyć w zwarciu przez tam kilka sekund. Warto sobie ten czar zakupić, naprawdę petarda, polecam serdecznie. Mega, mega wiele razy już spowodował, że przyjemniej mi się biło jakieś miejscówki, chociażby nawet niech to będą głupie małpy, gdzie sobie robiłem, e, hunting tam taski i wszystkie Sibangi, wszystkie Merkliny po prostu mogłem sobie do siebie przywoływać, nie stanowiły żadnego problemu. Więc polecam sto pięćdziesiąty poziom. Słuchajcie, na sam koniec kilka słów na temat koła umiejętności. Wheel of Destiny, słuchajcie, ym, no ja aktualnie mam dwieście dwudziesty poziom, a więc dwadzieścia punktów już udało się dobić. Niewiele to w sumie zmieniło, ale jednak. Gusta guściki. Każdy oczywiście robi względem siebie, więc nie musicie się w żaden sposób sugerować tym, co ja mam ustawione. Ja wam wytłumaczę, co ja tutaj zrobiłem. Oczywiście to pamiętacie.
Czyli mamy tutaj dodatek, jeżeli chodzi o, o H P K, prawo dół, tutaj również mamy gemik. Ten gemik powoduje, że mam dwa procent odporności od lodu i przez to, że mam odblokowany ten perk na full, no to również tutaj damage and healing mam plus jeden. Co zrobiłem dalej? Dalej, słuchajcie, poszedłem w Exorimin. Tutaj sobie generalnie mamy coś takiego, że w momencie, kiedy używam Exorimin, dostaję pięć procent life leecha do tego czaru. No i poszedłem sobie w dół lewo, w momencie tym, e, zyskuję również H P K. I teraz tak, wiele osób uważa, że to jest spoko, że to nie jest spoko. Mi to wiele razy pomogło i to naprawdę bardzo mi pomogło. Czasami były tak na miejscówkach, gdzie Rafał mimo tego, że mnie leczył, mimo tego, że się naprawdę starał, to mi zostawało po sto pięćdziesiąt, po dwieście H P i uwierzcie mi, nie mając tego, no mogło być ciężko. E, Zastanawiałem się oczywiście tutaj nad tym, żeby pójść w prawo górę, w mitygację, no ale na razie oczywiście takich kroków jeszcze nie podjąłem. Taka większa zmiana oczywiście pojawi się na dwieście dwudziestym piątym poziomie, wtedy tych punktów będzie nieco więcej i będę mógł odblokować sobie jednego z tych perków na full, a więc w kolejnym podsumowaniu między dwieście a dwieście pięćdziesiąt prawdopodobnie zobaczycie jakąś większą zmianę, pewnie coś tutaj troszeczkę zamotamy, żeby miało to większy sens. Ja poszedłem w H P K, dzięki temu też mając więcej H P, e, nie miałem takich problemów na huntach, znaczy powiem tak, miałem problemy, ale byłem bezpieczniejszy. Każdy oczywiście może zrobić po swojemu, ja zrobiłem w ten sposób. Chcieliście podsumowanie, żebym wam mówił oczywiście o wszystkim, no to mówię. Dwa słowa jeszcze na temat charmów. Jeśli chodzi o charmy, nie patrzcie oczywiście na mobki, bo to wynikało po prostu z tego, gdzie ekspiliśmy, ale same charmy. Pierwszy charm, który odblokowałem, to jest Dodge. Wiele osób na streamie mówiło, że Dodge nie bardzo, że to jest charm, który nie ma sensu, że dla rycerza niepotrzebny, że lepiej pójść w jakieś inne gdzieś tam ofensywy i tak dalej. Poszedłem za swoją namową, sam zdecydowałem, że jednak spróbujemy tego Dodge'a i muszę wam powiedzieć, że jest petarda. Miejscówki, gdzie go najczęściej odblokowy-, gdzie najczęściej z niego korzystałem, no to oczywiście mury po odblokowaniu Warmasterów i Medusa Tower, gdzie jak widzicie mam podpięty akurat behemoty. Ułatwienie dla druida. Pytałem Rafała, czy ma jakoś łatwiej, żeby mnie wyleczyć. Powiedział, że zdecydowanie tak. Mm, Często była sytuacja, gdzie mobki po prostu odbijały ten atak, w związku z tym Rafał nie musiał się tak aż napocić, żeby mnie wyleczyć, więc Dodge jako pierwszy charm dla rycerza, jeżeli usłyszycie od kogoś, tak, zgadzam się, gorąco polecam. Jeśli chodzi o kolejne charmy, no to tutaj widzicie, no na razie udało mi się odblokować tylko i wyłącznie jeden. Kwestia oczywiście robienia bestiarki. Jeżeli ty, drogi widzu, regularnie zabijasz mobki, zbierasz punkty i masz już ich więcej, no to pewnie będziesz miał już w tym momencie może trzy charmy, może cztery charmy. Nie wiem. Ja akurat na dwieście dwudziestym poziomie mam dopiero dwa i po dodge'u zdecydowałem się na zapa. A dlaczego? Dlatego, że miejscówki, na których w większości będziemy, mm, expili, to są miejscówki, gdzie, e, ten zap, ta energia jest raczej żywiołem neutralnym.
Mniej mobków jest na ten żywioł gdzieś tam odpornych bądź wrażliwych, raczej w stronę neutralnego. Myślałem o Freezie, myślałem o Inflame'ie, ale te z kolei jest tak, że albo jest część mobków, które będą wrażliwe, albo potem znowu takie, które będą w większości odporne. Zap będzie raczej takim, powiedzmy, charmem uniwersalnym, dlatego postawiłem właśnie na niego. Dobra, kończymy temat. Myślę, że wyczerpałem wszystko, co chciałem wam powiedzieć, jeśli chodzi o takie podsumowanko między sto dwieście, gdzie ekspiliśmy. Pamiętajcie, że ten filmik nie mówi o tym, jak się ubrać na dane miejscówki, na co zwrócić koniecznie uwagę i tak dalej. Jakieś tam drobne tipy wam oczywiście sprzedałem tutaj przy okazji, ale to nie jest filmik, który ma gdzieś tam pokazać, jak expić, żeby było idealnie na danym spocie. To jest takie podsumowanko, jak Elite Luca rozwijał się na poszczególnych poziomach, o jakie miejscówki zahaczaliśmy, co się zmieniało w ekwipunku, w czarmach, w kole umiejętności. To chciałem, żebyście po prostu wiedzieli, bo może właśnie ty, drogi widzu, mając rycerza, właśnie się teraz zastanawiasz, co trzeba zmienić, na jaką pójść miejscówkę, gdzie będzie spoko, gdzie nie będzie spoko, więc właśnie taki gdzieś tam mm, drobny materiał ode mnie. Dobra, kończymy, także to na tyle, jeśli chodzi ode mnie. Wykorzystując ten moment jeszcze oczywiście dwa słowa. Pamiętajcie, moi drodzy, że cały czas, co dwa tygodnie toczy się loteria Lucky Luca. Jeżeli jesteście zainteresowani, to tutaj na YouTubie macie filmik o tej loterii, gdzie możecie zobaczyć sobie, jakie są zasady tego wszystkiego, jak to się odbywa i oczywiście spróbować swoich sił. Dwie loterie za nami, w pierwszej loterii tysiąc czterysta dwadzieścia pięć coinów, w drugiej loterii dwa tysiące dwadzieścia pięć coinów i tak te liczby zgarnęła jedna osoba. Więc yy, zapoznaj się, drogi widzu, jeżeli masz ochotę coś wygrać i spróbować swojego szczęścia. Oczywiście zapraszam też na streamki, oczywiście zapraszam na Discorda. Wszystko macie w opisie tego filmu. Widzimy się na streamach, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymaj się, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.
W Tibię gra już w Polsce kilkadziesiąt tysięcy osób, głównie bardzo młodych.
Back in the days, wyruszamy do tych miejsc, kiedy mama dała glejt, to szybko na pocztę, hej.